Jak ktoś jest niewierzący, to, to jest bez sensu.
A to dlatego, że jesteśmy w państwie katolickim?
Oj, daj mi pani spokój.
Teraz już bym się nie chrzcił.
Cześć, dzisiaj zapytamy Polaków, co sądzą na temat chrzczenia dzieci, czy powinno się chrzcić dzieci, no i tak naprawdę jakie mają podejście do tego. Dawajcie znać koniecznie w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat i lecimy. Dzień dobry, przepraszam, czy jest pani chrzczona?
To nie pani sprawa, dziękuję.
Tak.
Tak.
Tak, tak jest.
Moja sprawa.
Tak.
Tak. Jestem.
Tak.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę?
Czy jest pan ochrzczony?
<laughs> Oczywiście.
Tak. A uważa pani, że powinno się chrzcić dzieci?
Powinno według mnie.
Znaczy, to wszystko w zależności od tego, czy ktoś jest wierzący, czy nie. No bo jak jest niewierzący, to bez sensu, <laughs> żeby był ochrzczony.
No właśnie, bo tutaj tak badamy opinię, co, co ludzie myślą tak właściwie na ten temat i są dosyć podzielone, bo część twierdzi, że jeżeli już się urodziło w polskim państwie, no to powinno być chrzczone ze względu na taką historię i kulturę.
No nie, to jak ktoś jest niewierzący, to, to jest bez sensu. To po prostu nawet nie można chrzcić.
Mhm.
To wtedy można ochrzcić, ale w momencie, kiedy to ktoś dorośnie.
Sam zdecyduje.
No tak, sam zdecyduje.
Uważam tak, ale to zależy od innych czynników, czyli od rodziców.
Mhm.
Zdania, że nie powinno być.
No pewnie.
A to nie powinna być indywidualna sprawa rodziców?
Nie.
A może dziecko powinno samo decydować, jak dorośnie?
Nigdy w życiu.
A oczywiście, że tak. Kto jest wierzący, to musi chrzcić, no.
No właśnie, a to czy to nie powinna być indywidualna sprawa? Czy ktoś ochrzci to dziecko, czy nie?
No rodziców chyba, rodzice dzieci wychowują.
Albo na przykład jak już dorośnie dziecko, żeby samo zadecydowało.
No też jak, jak rodzice nie wierzą, to jak dorośnie dziecko, niech decyduje później sobie, no.
Ludziom w głowie przewraca ta T V N dwadzieścia cztery.
Mm. Mhm.
Niech pani zobaczy ich rodziców, kim byli.
Mm.
Proszę pani, indywidualna sprawa, bardzo.
No ale jednak żyjemy w katolickim państwie, to czy jednak nie powinniśmy pielęgnować tego?
Jeszcze raz powiadam, że nie wszyscy muszą być katolikami.
Widzicie, no nie każdy musi być katolikiem, także wy dawajcie znać w komentarzach, czy co wy sądzicie na ten temat.
Czy wy byliście chrzczeni?
A wy byliście chrzczeni? <laughs> Czyli jeżeli nie są wierzący albo po prostu chcą dać możliwość dziecku, to powinni później, jakby dziecko powinno samo.
A raczej tak. Za takiego niemowlaka nie powinno się decydować.
Mhm. Mhm.
Chrzcić? To zależy od <laughs> zainteresowań.
Mhm. Czyli...
Mnie, teraz już bym się nie chrzcił. <laughs>
A dlaczego pan tak teraz zmienił zdanie?
A, Kościół tak się zmienił, że
A myśli pan, że z czego to wynika?
No, przede wszystkim powiązali Kościół z, z tym, z władzą i takie, takie różne ekscesy w Kościele są.
No właśnie, to jest też ważna kwestia, że tutaj też to pokazuje, że kos- Kościół dzieli zamiast łączyć.
I'm not easily impressed. And yet, your mean have impressed me.
Człowiek, no już człowiek, bo wtedy będzie już dorosły, dorosły człowiek, tak? Bo decyduje, jak ma osiemnaście lat, no. Ale, ale przecież to nie powinno nikomu szkodzić, czy ochrzczony, czy nie ochrzczony.
A czy chrzest powinien być płatny, tak jak jest w tym momencie?
Nie wiem ja. Byłem chrzczony bardzo dawno.
Mhm.
I wszystkie dzieci, wnuczki są chrzczone.
Mhm. Mhm. Dzień dobry, przepraszam. Mam pytanko. Nie mam. A czy to nie powinno zależeć tak naprawdę od rodziców, czy, czy chcą, czy nie? Bo jakby nie było, już teraz dużo Polaków odchodzi od kościoła.
No to tak różnie teraz słyszałam jest. Ja osobiście uważam, że powinno, powinien być, powinien być chrzest.
Powinno. No bo właśnie teraz chrzest jest płatny. Czy to tak powinno wyglądać, czy to bardziej powinno być właśnie za darmo?
Ja uważam, że Kościół z czegoś musi żyć.
Mhm.
Samej tacy nie da rady.
No tak, no dobrze.
To jest też usługa. Pani też pracuje, zarabia pensję, prawda?
No tak. Mhm. No tak.
No to ktoś panu płaci.
Okej. No pewnie.
Więc uważam, że każda usługa
Musi być wynagrodzona pieniężnie.
chyba, że jest charytatywna.
Mhm.
To brawo.
No ale dlaczego? Czy to, czy to, nie, to, to nie jest takie narzucanie w sumie tej religii?
Nie, nie jest narzucane. Kto wierzy w Boga, ten niech wierzy.
Ale w sumie jak dziecko w brzuchu ma decydować, czy wierzy, czy nie wierzy. No ale jak jesteśmy już w Polsce i to jest katolickie państwo, czy nie powinni wszyscy być ochrzczeni?
Nie, nie wydaje mi się. Jest to wolna wola.
Wolna wola.
Ci zaimponował Tusk.
Mhm.
Bo ja jak on zastał, trochę na ludziach się znam. Powiedziałem, że to jest typowy picer, przepraszam za wyrażenie, i kłamca.
Mhm.
I zobacz pan, co on robi dla kraju.
Mm.
No tak.
No tak. A dlaczego? Czy to nie powinno być indywidualna kwestia tego dziecka, jak już dorośnie?
Nie, nie, nie. Po prostu to jest należy do katolików.
No katolików, no prawda. Czyli to bardziej powinniśmy pielęgnować tą historię, tą polskość i...
No. Tak, no.
A czy to nie powinno samo dziecko zadecydować, jak już będzie pełnoletnie?
Ja wiem, dopiero potem zrozumiem, dlaczego był ochrzczony.
Okej.
Tak samo miałem z chrześnicą swoją.
Tak?
To zaochrzciłem ją.
O.
I była zadowolona. No potem, no jedno, już po ślubie, już dzieciaki ma.
No i wciąż jest. Czyli, czyli powinno się, bo jesteśmy już w katolickim państwie, więc to powinno być zachowana ta religia.
Nie no, to jest kultura nasza.
No czyli w sumie tutaj też są zdania podzielone, no bo jedna, jedna część twierdzi, że to jest indywidualna sprawa, a druga, że nie. I w sumie nie ma tu zależności, czy to są młodzi ludzie z nowymi poglądami w sumie, czy starsi. Dzień dobry, przepraszam, czy jest pani ochrzczona?
Nie zawracaj mi dupy, kobieto, ja ledwo.
Dobrze.
Programu nie ma, prawda?
Mhm. No tak.
Tylko krytyka PiS.
Mhm.
Ale ile PiS zrobił? On przy Morawieckim to nie jest w stanie buty czyścić, bo nie umie. A to nie jest historyk, to jest histeryk.
Dobrze.
A to dlatego, że jesteśmy w państwie katolickim?
Oj, daj mi pani spokój. Tematu innego.
No nie.
Za Tuska się.
O, dobra, to następna będzie taka. Jak mogliście zauważyć, zdania były jak zwykle podzielone. Część jest zdania, że powinno się ze względu na po prostu kulturę i na to, że urodzili się w Polsce. Druga część, że powinna być to indywidualna sprawa każdego z osobna, czy to rodzica, czy to już dorosłego dziecka. Tak jak już wcześniej wspominałam, dawajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy sądzicie. No i co? No i zachęcam do subskrybowania, lajkowania i oglądania przyszłych i zeszłych sond. Hejka!